Shalom, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci kanapkę, która nazywa się sabich, a pochodzi z Izraela. Oglądaj dalej. Kolejna kanapka świata. Lecimy tym razem do Izraela i będzie to kanapka sabich. Jest to siostra, ale mniej znana pita falafel. Na pewno znacie taką kanapkę. Natomiast dzisiaj przygotujemy, też to będzie w picie, ale będzie to sabich. Sabich jest prosty w przygotowaniu, bo nie musisz wcześniej namaczać tej cieciorki i robić całego falafla. No jest to dosyć długi proces, ale można zrobić, właśnie tutaj będziemy dzisiaj używać hummus. Hummus zawsze można zrobić z cieciorki, z puszki, więc będzie dużo szybciej. Zaczynamy od bakłażana. Bakłażan już jest wcześniej pokrojony w takie cienkie plastry i posoliłem go, żeby pozbyć się goryczki. Teraz tą wodę odsączamy. Po prostu przyciskam papierem. Zobacz, sporo tej wody. Papier porządnie nasiąkł. Odpalamy od razu moc pod kuchenką. Na rozgrzany tłuszcz wykładamy bakłażana. Porządnie smażymy z obu stron na rumiany kolor. O, wyjdzie nam piękny kwiatek. Tu już mam pokrojone warzywa, to jest ogórek i pomidor. One są pokrojone w taką niezadrobną kostkę, a do tego zsiekam jeszcze, mam tutaj odrobinę mięty oraz natki pietruszki. Też mogą być takie niedbałe kawałki, taki powiedzmy wiejski styl. No i ląduje to do naszych warzyw. Do warzyw dodamy odrobinę marynowanej ostrej papryczki, sok z połówki cytryny. Wcześniej oczywiście trzeba ją rozmasować, żeby dała więcej soku i łatwiej udało się wycisnąć ten sok. Oczywiście odrobina pieprzu, soli. O, ten się fajnie przyrumienił, a ten troszkę mniej, ale z drugiej strony go podciągniemy. Bakłażan pije strasznie dużo oleju, także jak nalejesz pierwszą warstwę, to nie dolewaj później, bo on jest jak gąbka, więc spokojnie mu wystarczy już po przewróceniu. On odda ten olej po prostu, na którym się będzie smażył, bo jak zaczniesz dolewać, to później on będzie super, mega tłusty. I mieszamy sobie sałatkę. Pięknie, kolorowo, letnio to wygląda. Taką kanapkę możesz spokojnie sobie wcześniej przygotować na piknik. Na pewno twoi znajomi, jak i ty, jeśli lubisz takie świeże rzeczy, będziecie super zadowoleni. Zobacz, pięknie nam się przyrumienił. Hop, żeby pozbyć się tego nadmiaru tłuszczu, też odkładamy go na ręcznik papierowy. Podgrzewam pitę na patelni i będziemy już składać. Przekroimy ją na pół, bo i tak będziemy później otwierać sobie te pity, a tak przynajmniej wejdą nam całe na patelnię.
Cyk, cyk, cyk. O, zobacz, pięknie. Pity już się zagrzały, wyłączamy. Hop, ale niech leżą sobie na patelni, będę brał po prostu pojedynczo. No i teraz jak to składamy? To jest moja wersja sabich, także op, możesz stworzyć też własną, ale do środka ląduje w pierwszej kolejności hummus. Cyk. Dalej nakładamy plaster bakłażana. Do tego jajko ugotowane na twardo. Dodajemy sałatkę ze świeżych warzyw, mięty i natki pietruszki. Odrobinę chrupiącej kapusty, może być też czerwona dla fajniejszego koloru, ale z czerwienią to zaraz Wam pokażę, co ja będę miał. Hop, dodajemy odrobinę jogurtu i do tego super czerwony granat. Super świeże smaki mamy tutaj w środku. Jestem ciekawy, jak to smakuje. Pięknie wygląda. I najlepsza część programu. Haps. Chrupiąca pita, do tego mięciutki hummus, bakłażan usmażony, daje takiej głębie smaku. Do tego chrupiący granat, no coś niesamowitego. Wypróbuj u siebie. Jak podobał Ci się odcinek, zostaw lajka, kliknij suba, a na dole w komentarzu napisz, jaką kanapkę chciałbyś zobaczyć jeszcze ze świata. Tymczasem do następnego odcinka, trzymaj się, cześć! Inny pomysł na kanapkę? Kliknij tutaj.